No siema, tak wiem, ten ma... Jezus, czemu ja zawsze zaczynam tak wiem? No siema, tak więc dzisiaj sobie przejrzymy homelaby, które wrzuciliście na Discorda. By the way, macie go w opisie, jeżeli chcecie tam wrzucić swój homelab, aby się pojawił w innym filmie z tej tytułowej serii, to oczywiście zapraszam. Widzicie w ogóle, że serwerownia nabrała troszkę świątecznego klimatu, ale niestety po świętach. I lecimy od pierwszego, gdzie skończyliśmy poprzednio. Masiak. Stan na dzień 4.8. Główny komputer Ryzen 7 1700, 16 GB RAMu DDR4, GTX 10 66 GB. I teraz to, co mnie bardziej interesuje, czyli serwer. To jest i5 656 GB RAMu. Gdzie on tu jest? A, to jest chyba pewnie ta płyta główna tu z tyłu. O, i mikrofon Nowoksik, nice. Szkoda, że nie napisaliście, do czego go używacie. Teraz lecimy z Mateuszem Pepliskiem, aka Diperek. Stan na dzień 6 sierpnia. Tu jest w ogóle device posiadający 8 GB RAMu DDR3, działający w 1066. A dlaczego? Aha, pewnie wrzucili jakiś inny RAM i po prostu terminal nie obsługuje szybszego prawdopodobnie. Router Huawei 5G. O, współczuję na 5G. Chociaż te 5G czasami, chociaż te u nas te 5G, na przykład w porównaniu ze Stanami, myślę, to jest troszkę u nas słabe, bo mam wrażenie, że te prędkości są jak LTE. Nie wiem, nie mam opcji przetestowania tego, więc nie mam pojęcia, czy to jest prawda. Jest u mnie na przykład przekaźnik w okolicy z 5G, ale brakuje mi tak szczerze do niego, aby być ogólnie w zasięgu 200 metrów, więc no niestety nie poszaleję. Chociaż z dobrą anteną teoretycznie dałoby radę, ale myślę, że może być ciężko. Na Dellu postawiony z Nextcloud i OpenVPN. Więc nice, ta wieża to nie, ale podoba mi się ten switch na górze tej wieży, ale myślę, że głośniki masz daleko, bo ogólnie wibracje od głośników i sprzęt to może ciężko z tego wyniknąć, ale ogólnie daj znać w komentarzach, bo jestem tego ciekaw, czy coś ci się z tym dzieje. Kabelki w miarę ogarnięte, ale mógłbyś chociaż tak zrobić, że wiesz, tych kabelków nie będzie z tyłu widać, to powinno być bardzo fajnie. Oczywiście tu Kędzior ogarniający ludzi, aby dobrze wrzucali homelaby, dziękuję moderacjo, dziękuję, aby tu był porządek, aby się to fajnie przeglądało na odcinek. Wrzuciłem jakiś czas temu i na Discorda, i na kartę społeczność na moim kanale formularz, do którego możecie się zgłaszać, jeżeli jesteście chętni, abym wpadł do Was i nagrał i pokazał wasz homelab na odcinku. Jest ogólnie plan taki, aby jechać do jakiegoś widza. Idealnie by było, gdyby to było tak gdzieś w okolicach Śląska lub troszeczkę poza niego. Więc jeżeli jesteście chętni, zapraszam. Macie też linka ewentualnie w opisie tego filmu, bo im więcej zgłoszeń, tym później ja jestem w stanie z czegoś wybierać i na przykład potencjalną jakąś trasę planować, bo w planach byłyby na przykład wyjazdy w weekend, ale to się jeszcze zobaczy i dam wam oczywiście znać. Dobrze, lecimy dalej. Loki29.pl, stan na dzień 8.8, Switch PoE Ubiquiti, o, to jest ten ładny set. UDM Pro, Dell 700, T720, stary serwer niedługo wylatuje, Supermicro, zazdroszczę, że masz Supermicro, ale bym się pobawił takim sprzętem. O, w ogóle to jest chyba pierwszy rack, jaki jest wrzucony, że ma Jednocześnie w racku też instalację elektryczną, bo szczerze już coś takiego też widziałem w jakimś takim większym jakimś homelabie na Reddicie na przykład, że ludzie faktycznie mają jeszcze coś takiego zrobione. Szczerze, u mnie jak widzicie, to o tu jest jakby skrzynka ta główna z bezpiecznikiem i tu jest jeszcze podlicznik, jest supla i jakby do tego tu są te gniazdka i to jest na jednej fazie zrobione. Miałbym w planach to poprzepinać na różne fazy, ale na razie obciążenie jest u mnie takie, że w miarę na jednej fazie to ogarnia. W ogóle musiałbym takie zaślepki sobie załatwić i dać do szafy. Ładnie to wygląda, ale te kabelki z tyłu i ten KVM to... Chociaż kto tam patrzy na z tyłu szafy? Nie chcielibyście patrzeć u mnie. Jeden z lepszych homelabów, jakie tu widziałem. O, jeszcze screenek z Proxmoxa. Wow, co ty tu masz uruchomione? 146 GB zajęte, ale procesor nie za mocno obciążony. Ja też to sam u siebie zauważyłem na przykład, że jak już to ja używam więcej RAMu niż mocy procesora, więc szczerze mnie kusi wyrzucić sobie jeden procesor, skoro i tak go nie używam i po prostu przełożyć ramy pod jeden procesor, więc nie wiem, czy to w końcu zrobię. Stan na dzień 8.8. Mój homelab zacząłem kompletować wakacje z zeszłego roku. Dużo jeszcze do zrobienia, a z hajsem cienko, gdyż mam dopiero 15 lat. W przyszłości chcę zrobić lepszy cable management, wymienić switcha, kupić normalne patchcordy, UPS-a i oczywiście więcej serwerów. Wow, w ogóle switch widzę duży, bo 48 portów, a widzę niedużo wykorzystany. U mnie ta 24 ma wolne chyba 6 lanów. I jest problem, bo musiałbym zrobić upgrade, ale to pomińmy. O, i to jest najbardziej, co mi się podoba, że w szafie sobie wysuwacie, macie monitorek, możecie działać coś w serwerze, to jest świetne. Zwłaszcza, że jeszcze część rzeczy możecie wymieniać hot swap, czyli na przykład wentylatory, ja bym na przykład siadł. Szanuję, naprawdę ładny set. Dalej, Acer Pro, co myślicie o takim maleństwie? O, to jest ta szafa 12U 10 cali. To jest takie ładne, takie malutkie, fajne. Ładny secik, ładny secik. Podoba mi się. Taka mini wersja normalnej szafy rack. No to autentycznie, przyznajcie, że to tak wygląda. To jest naprawdę ładne. I lecim dalej, RMXR. I widzę kolorowego SFF-a. <laughs> Szanuję. W ogóle szanuję was, że wy zaczynacie malować SFF-y tak jak ja pomalowałem swój. Naprawdę szanuję was za to. RMXR bardzo ładny set, minimalny, to trzeba przyznać, ładnie kable ogarnięte, pewnie wszystko jest za szafką. Dobrze, dalej, kapsel. Stan na dzień 18.8 i 5 9600 KF. Naprawdę to jest w tej budzie? <laughs> O, jakie dobre. Nie ocenię książki po okładce, jak to mówią. O, tu jest upgrade'ik. Aha, ja ci sprzedałem tego UPS-a, ty faktycznie. Pamiętam. Naprawdę waży to one o gigantycznej mocy 360 watów. Boże, i wszystko na tak zwanego pajączka. I teraz Grzenio, sieć oparta o UniFi, storage o QNAP na prockach ARM i wirtualizacja na Supermicro. Oczywiście porządek z kablami jeszcze do zrobienia. Wow! Tu jest trochę sprzętu. Patchcordy, przepraszam, patch panele, ja to zawsze mylę. Listwa zasilająca, oczywiście ładowarki, pewnie do jakiegoś ONT albo do telefonu. Nice, ładna szafka. Czy to jest odkurzacz? <laughs> Paweł, cześć wszystkim. Na dzień rok 2019, moja pierwsza duża szafa, zdjęcia poniżej, Cisco. O matko, ile tego tu jest. O, szanuję, jeżeli masz sprzęt Cisco, naprawdę.
Bo kiedyś się tym bawiłem jeszcze w technikum i nienawidziłem tego sprzętu. Czy ja cię nie widziałem na YouTubie? Nie, to nie, no nie, to była inna szafa. Masiak, znowu upgrade. Wsparcie energetyczne pochodzące, to już czytałem, ale coś się tu zmieniło. Boże, co wy macie z tym moim zdjęciem z tej serwerowni, nie? Co na tym streamie odwaliłem. Ale już nie ma drabiny, już nie ma drabiny, już nie ma drabiny. Powered by KOGR Networks. <laughs> Nice. O, blasnecik widzę, KOGR. O, szanuję się, szanuję, szanuję. I ten ładny, czekaj, nie, tu jeszcze go nie masz pomalowany. Dalej chyba był SFF pomalowany na biało. Cudeńko. Naprawdę ładny upgrade. Osai, wow, to będzie ładny set. To jest bardzo ładny rack od frontu. To naprawdę bardzo ładnie wygląda. Te kabelki ładnie poukładane, nice, ładne. Ale ten serwer stojący to aż mnie oczekują. Ała! Jeżeli oglądasz ten film, napisz, czy ogarnąłeś ten serwer, bo to ała, naprawdę to boli, że on tak leży. Chociaż jak on jest nieruszany, to powinno być git, ale tak ała, troszkę mnie to boli. Ładny set, ładny. Homelab Brad, no nie, a jest zdjęcie. Stan na dzień, 11.09, pewnie sporo się już zmieniło. Fractal Note, w środku 2 razy 10 terabajtów, WD Red, o matko. Ale bym chciał taki set, takie dwa dyski 10 terabajtowe w RAID 1, chociaż odbudowa tego to by bolało. I oczywiście Ubiquiti, ładnie to wygląda. Dobrze, Stemik.pl, jeżeli to jest to, o czym ja myślę, to jest chyba jeden z topów chyba setów, jakie tu są, tak? Dobrze pamiętam? Tak, to jest to. Oj, to jest mistrzostwo, uwierzcie mi. R510, tu 120 terabajtów HDD 6, RAID 6, SSD 500 GB RAID 1, czyli tu masz pewnie 12 dysków po 10 terabajtów, DL380, 2 razy Xeon 56, 50, 64 GB RAMu, HDD 6 terabajtów RAID 5 i SSD RAID 1, pomocniczy HP SFF <laughs> jedynie na kopię systemów i piątka 8 GB RAMu, 4 TB SSD, HDD. Kurde, czy ty masz w pokoju 100 terabajtów? Wow, muszę zrobić upgrade mojego raidu. Oj, muszę. Wow, to jest tak dobre. No zobaczcie to, jak ja ci zazdroszczę tak dużego pokoju, naprawdę. Te ekrany, ten laptop, mistrzostwo, naprawdę. To jest świetne. I ten PDU, naprawdę, kabelki ładnie poukładane, nice. Tylko współczuję ci, abyś musiał na przykład coś wymienić w serwerze. To jest pewnie dość długa <laughs> operacja, coś tak czuję. Kurde, tego jeszcze nie było na tym Discordzie. Oj nie, ładnie to wygląda. Naprawdę, naprawdę szacun, naprawdę szacun. I teraz Mosutech, który by the way ostatnio wygrał smycz w konkursie. A, to wiem, które to jest stanowisko, potem będzie ładny upgrade'ik. A, dobrze, czyli widać mały elektronik, coś tak czuję. No, troszkę tu tego jest, bo widzę hot endzik. Nice. Panie, Bajzlu jeszcze nie widziałeś, ładnie to wygląda. Dawid, stan na dzień 31 października, serwer R620, 64 GB RAMu, 120 GB SSD, 2 razy 500 GB HDD, 2 razy Xeon 2640 QNAP, 8 GB RAMu, 2 razy 4 TB, Switche, TLSG, kurde, dość popularne one są, <laughs> bo pewnie tanie, nie? I rack Landberg 12U, nice. Ładnie poukładane, poza tymi kablami na dole, ale to bym się tym nie przejmował, ale bardzo ładnie poukładane masz te kable LAN. Ej, ale mógłbyś ten cover sobie na tego UPS-a załatwić, choćby z eBaya. By to dużo lepiej wyglądało. I szkoda, że go nie masz w rack. <laughs> I ten jeden samotny serwer na dole. Nice. No i mamy w końcu świąteczne homelaby. Wiem, że miało to już być dość dawno. Niestety chciałem to naprawdę nagrać przed świętami, no ale jak mówiłem, choroba niestety nie pokonała. Pierwszy homelab, jeżeli chodzi o świąteczny, Mosu Tech już był wcześniej, całkiem niedawno. Stan na dzień 4 grudnia. Specyfikacja serwera komputera i3 2100, tu się chyba niedużo zmieniło. 4 dyski po 2 terabajty, to już było też wcześniej. Można dojść do epilepsji, oczopląsu i innych schorzeń od patrzenia na te LEDy. Zgadzam się w 100%, też nie lubię setów, które świecą jak choinka, chyba że na przykład do odcinka, bo to jest inny, wiecie, inny sens, ale komputer świecący jako choinka to nie. To też tego nie lubię. O, i mamy ładny secik, jakieś nawet bałwanki małe się pojawiły. Ja wrzuciłem tylko lampki, aby było ładnie w tle, bo niestety takich małych jakichś ozdóbek za bardzo nie ma. Mówi Anon, Dzień Mikołajki, więc prezentuję mój świąteczny homelab Anon Networks. Stan na dzień 6 grudnia, serwery Raspberry Pi plus dysk Toshiba 500 giga, Open Media Vault, router Huawei, 2 razy Ubiquiti, piwnica biuro, access pointy, nice. O, widzę druk 3D, ładne, ładne, ładne zdjątko. O, o. I taki bardzo, bardzo minimalny, taki mega minimalny, ale podoba mi się, podoba mi się. Podoba mi się pomysł w ogóle z pokazania tego wersji, aby tak, że tak powiem, świątecznej. Dobrze, lecimy dalej. Defrogin, przepraszam. Ej, ty dałeś na choinkę, dałeś patchcord, nawet płytę dałeś i RAM. O kurde, że ja tego wcześniej nie zauważyłem. Ej, tu jest jeszcze sanki są <laughs> Ej, to jest zajebiste. Ej, szanuję za pomysł. Boże, i znowu te moje zdjęcie. To mnie chyba bardzo długo będzie prześladować, coś tak czuję. <laughs> I nawet dał tą grafikę i... Ej, zajebiste! Podoba mi się, podoba mi się. Zajebiste. Marchewka, Homelab, stan na dzień 10 grudnia. O, tu już są światełka, tu już są światełka i oczywiście... Nie skomentuję tego. <laughs> Ej, bardzo ładnie, bo jednokolorowe i bardzo ładnie, bo masz ciepły i barwę zimną, tak sądząc, i ciepłą. I ładna choinka z drewna. To jest chyba zegar. Nie, kurde, lol, myślałem, że to jest zegar u góry, ale to jest drewno. Ładne, ładne. Mac 13K, stan na dzień 11 grudnia. Ej, czy to jest kalendarz adwentowy? Ej, to jest kalendarz adwentowy. Podoba mi się, podoba mi się bardzo. I mamy Xeon Pro. Bardzo podobny set, Jak było wcześniej, bo niedawno było to samo, wrzucone lampki. Ładnie to wygląda. I ten wielki switch na tym serwerze. Szanuję za niego, naprawdę. Ciekawe, co będzie za rok albo dwa, jak bardzo to rozbudujesz. Bo uwaga, to uzależnia. Uwierzcie mi, to naprawdę uzależnia. Lecim dalej. Kosejko. Stan na dzień 17 grudnia. DLR 610, 64 GB RAM, SSD, Ziony i dwa razy zasilacz 717 W, ale dziwne zawsze były te moce w tych starszych serwerach. Podoba mi się to, że nie wiem, czy wy to zrobiliście stricte na przykład pod odcinek, czy to zrobiliście stricte na przykład na troszkę dłużej, bo myślę, że coś takiego, ten serwer, jeżeli macie go w pokoju i faktycznie macie te ozdoby świąteczne, że tak powiem, to myślę, żeby to bardzo fajnie wyglądało przez cały grudzień, taki fajny klimat by to, myślę, robiło. Nie wiem, ja niestety nie mam serwera w pokoju, bo tachać tą szafę do mnie do pokoju mogłoby być troszkę ciężko, aby się w ogóle już tam potem ruszyć, no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? I ładny secik, ładnie, że ten serwer nie stoi bezpośrednio na przykład na podłodze czy na dywanie, za to szanuję. I ten monitoring na nim, ładny secik, ładny. O, i mamy choineczkę, podoba mi się, ale coś czuję, że tego serwera nie masz chyba włączonego 24/7. I to był już ostatnie stanowisko. Dzięki wszystkim, którzy brali udział w tej zabawie. Myślę, że zobaczyliście tu swoje stanowiska. Zobaczymy, co będzie za rok, bo fajne byłoby, myślę, porównanie. Myślę, że będzie ich więcej, ogólnie rzecz biorąc. Błagam, wrzucajcie ich więcej, abym ja mógł częściej te filmy nagrywać, aby, wiecie, one się nie pojawiały raz na parę miesięcy. Życzę wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Mam ogólne wnioski wyciągnięte z poprzedniego roku, jeżeli chodzi o materiały i nagrywanie, więc mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dużo lepszy niż stary. I widzimy się w następnych odcinkach. Tak więc wielkie dzięki i jo! No cześć!